10 lutego. Żywot świętej Scholastyki, dziewicy. Żyła około roku pańskiego 540. W połowie V wieku żyła we Włoszech uczciwa, szlachetna rodzina. Długi czas małżeństwo było bezdzietne, aż wreszcie Pan Bóg pobłogosławił i urodziło się dwoje dzieci, bliźnięta, które w Kościele Świętym położyły fundament pod gmachy zakonne. Byli to święci Benedykt i Scholastyka. Święty jest patriarchą zakonników na zachodzie, a siostra jego matką zakonów żeńskich reguły świętego Benedykta, czyli benedyktynek. Benedykt Święty, jeszcze w młodym wieku udając się na pustynię, zrzekł się majątku na rzecz siostry, ale ta po śmierci rodziców również zapragnęła służyć tylko Bogu. Wówczas miał już święty Benedykt klasztor na górze zwanej Monte Cassino. Scholastyka udała się do brata po radę, a ten zbudował jej mieszkanie o 4 mile drogi od Monte Cassino i przepisał jej prawie taką samą regułę, jaką swoim zakonnikom nadał. Scholastyka ściśle zastosowała się do przepisu. Niedługo kilka pobożnych panien przyłączyło się do niej i tak powstał pierwszy klasztor żeński, który później stał się kolebką więcej aniżeli 14 tysięcy klasztorów. Czem święty Benedykt był dla klasztorów męskich, tem scholastyka dla klasztorów żeńskich, to jest wzorem cnoty i pobożności. Zakonnicę prowadziła swym przykładem do coraz większej doskonałości i wszystkie uważały też w niej swą matkę, jak ona w nich swe córki duchowne. Jeśli cenisz spokojne historie o świętych, subskrypcja pomoże ci ich nie przegapić. Żywot świętej Scholastyki upłynął w takim odosobnieniu od świata, że mało co o nim do potomności doszło. O jednym wszakże szczególe wspomina święty Grzegorz. Otóż święty Benedykt i święta Scholastyka widywali się raz do roku w pewnym miejscu u stóp góry Monte Cassino, przepędzając czas na pobożnych rozmowach. Wieczorem dopiero posilali się skromną wieczerzą i wracali do swych klasztorów. Jednego razu, a było to ostatnie widzenie się, prosiła święta Scholastyka brata, by z nią czuwał aż do rana. Na to Benedykt odpowiedział, że reguła klasztorna nie pozwala nocować poza obrębem klasztoru i że on, jako przełożony klasztoru, tem więcej tej reguły przestrzegać powinien. Wtedy święta Scholastyka poczęła płakać i oparłszy ręce na stole, modliła się po cichu. Nagle zachmurzyło się dotąd pogodne niebo, grzmot się rozległ straszliwy, deszcz lunął jak z cebra i wnet drogi i dróżki zalane zostały wodą. Niepodobna więc było wracać do klasztoru. Święty Benedykt rzekł z łagodnym wyrzutem: siostro, siostro, coś mi uczyniła, niech ci to Bóg przebaczy. Na to odpowiedziała scholastyka z uśmiechem: tyś mnie nie chciał wysłuchać, a oto Bóg mnie zaraz wysłuchał. Jeśli możesz, wracaj teraz do twego klasztoru.
I tak święty Benedykt musiał całą noc przebyć przy siostrze, której już żywej nie miał oglądać. W 3 dni później widział jej duszę wzlatującą do nieba w postaci białej gołębicy. Ciało jej kazał sprowadzić na Monte Cassino i umieścić w grobie dla siebie przygotowanym. Śmierć świętej Scholastyki przypada na rok 542. Relikwie znajdują się w Le Mans we Francji. Nauka moralna. Między przepisami, jakie święty Benedykt nadał świętej Scholastyce, znajdują się także następujące. Miłuj Boga z całego serca Twego, z całej duszy Twojej i ze wszystkich sił Twoich, a bliźniego Twego, jak siebie samego. Nie czyń drugiemu tego, czego byś nie chciała, aby Tobie uczyniono. Zaprzyj się sama siebie, a naśladuj Chrystusa. Poskramiaj namiętności ciała. Bądź przyjaciółką postu. Wykonuj uczynki miłosierdzia. Wystrzegaj się zwodniczego świata, a pamiętaj zawsze na sąd ostateczny. Te reguły nie są tylko dla samych zakonników i zakonnic, nakazał je Zbawiciel wszystkim ludziom. Każdy chrześcijanin nie tylko może, ale powinien się do tych przepisów zastosować. Żyjąc w czystości serca i duszy, miłując Boga nade wszystko, a bliźniego swego jak siebie samego, będziemy się Bogu podobać i pewnymi możemy być wiecznej szczęśliwości. Błogosławieni niepokalani w drodze, którzy chodzą w zakonie pańskim. Psalm 118, wers 1. Modlitwa. Boże, któryś duszę świętej dziewicy Twojej, scholastyki, dla okazania niewinności jej życia, w kształcie gołębicy do nieba uniósł, daj nam za jej zasługami i wstawieniem się żyć tak niewinnie, ażebyśmy do wiecznej radości dojść zasłużyli. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. Amen. Święta Scholastyko, módl się za nami. Na sam koniec jedna krótka informacja dla tych, którzy chcą zostać tu na dłużej. Wszystkie historie świętych z tego miesiąca znajdziecie na playliście, która właśnie powinna wyświetlić się w prawym górnym rogu ekranu. Tam można spokojnie wracać do kolejnych odcinków. Jeśli te codzienne opowieści o świętych są dla Was wartościowe i pomagają w refleksji lub modlitwie, możecie wesprzeć ich powstawanie, przekazując jałmużnę. Wszystkie formy wsparcia, w tym także możliwość przekazania 1,5% podatku, znajdziecie w linkach w opisie filmu. W opisie znajdziecie również darmowy program, dzięki któremu możecie rozliczyć swój PIT w kilka minut, bez konieczności wizyty u księgowej czy doradcy, w prosty i wygodny sposób. Z całego serca dziękujemy wszystkim dotychczasowym darczyńcom za wasze wsparcie. Dzięki wam te treści mogą powstawać codziennie i pozostawać dostępne dla wszystkich.
Jeśli chcecie otrzymywać informacje o nowych materiałach, zachęcamy do subskrypcji kanału i włączenia dzwoneczka. To najprostszy sposób, by niczego nie przegapić. Zapraszamy także do zapisania się do nauk. Link również znajdziecie w opisie filmu. Każdego dnia pojawia się tu kolejna historia świętego. Dziękujemy za wspólnie spędzony czas. Jeśli ta historia poruszyła Was choć jedną myślą, możecie zostawić krótką reakcję albo komentarz. Chętnie je czytamy. Jakie zdanie z tej historii zostało z Wami najbardziej? Chcesz zrobić coś dobrego? Wyślij tę historię do znajomego.